W Jankowicach świętowano rok od powstania żłobka. Jest to miejsce, które było gminie Świerklany bardzo potrzebne, a zainteresowanie nim widać na każdym kroku.
Rok temu powstał żłobek, było oficjalne otwarcie. Cieszymy się z tej, można powiedzieć, sytuacji, w której naszej gminie po prostu zapanowała, że mamy żłobek, że mamy po prostu miejsce dla naszych najmłodszych, więc to jest najważniejsze, że a dzisiaj obchodzimy pierwszą rocznicę, więc jest okazja do świętowania. Faktycznie tutaj mamy pełne obłożenie tego żłobka i to nas cieszy, że dzieci mają gdzie swoje miejsce. Jankowice, bo nie mieliśmy miejsca, jeżeli chodzi o Świerklany dolne czy górne, nie było tam, można powiedzieć, takiej lokalizacji. Tutaj jest idealna lokalizacja, jest blisko szkoła, mamy tutaj kuchnię, więc myślę, że, że ta lokalizacja jest podyktowana tylko wyłącznie tym, że jest miejsce. Wiadomo, jest to jedna gmina, składa się z trzech sołectw, więc tu jeżeli chodzi o inwestycje, to można powiedzieć w Jankowicach, w naszej gminie jest żłobek i z tego się najbardziej cieszymy.
Na pierwszych urodzinach żłobka oficjalnie zaprezentowano jego nową nazwę.
Jestem tutaj dyrektorem prawie od trzech miesięcy. No nie ukrywam, że już sporo udało się zrobić. Przede wszystkim nadanie nazwy żłobkowi, bo prawie rok czasu żłobek nie miał swojej nazwy tutaj właśnie w ramach konkursu ogłoszonego przez wójta gminy. Mieszkańcy mieli możliwość uczestniczenia w tym konkursie i sami zaproponowali taką nazwę. Mamy Leśne Skrzaty. Mamy pełne obłożenie, mamy cztery, cztery grupy po dwanaście osób, czyli czterdzieści osiem dzieci. No i ukry- nie ukrywam, że lista oczekujących jest dosyć długa, bo na dzień dzisiejszy jest to szesnaście osób, czyli kłania nam się rozbudowa żłobka. Chcielibyśmy może w przyszłym roku rozpisać taki projekt, żeby ten żłobek rozbudować i poszerzyć o dwie kolejne grupy, jeżeli będzie taka możliwość, bo potrzeba dla mieszkańców jest jak najbardziej, jak najbardziej priorytetowa.
W gminie na ten moment trwa kilka inwestycji. Dla mieszkańców kluczowe są remonty dróg, którymi poruszają się na co dzień.
Jeżeli chodzi o remonty, to mamy zakończony remont ulicy Jankowickiej, część ulicy Jankowickiej, bo to wiadomo jeszcze dalszy etap będzie kontynuowany w przyszłym roku. Jest to około trzysta osiemdziesiąt metrów, zostało to wykonane przez naszych pracowników referatu drogownictwa, tylko asfalt był po prostu na zamówienie, więc myślę, że wspólnymi siłami tutaj ten remont został dokończony i w przyszłym roku będzie kontynuacja tego remontu.
Gmina przeprowadza także modernizację wodociągów na dużą skalę.
Jeżeli chodzi o inwestycje, jakie tutaj toczą się w naszej gminie, to przede wszystkim mamy tutaj inwestycje związaną z wodociągami, przebudowa starych wodociągów na nowe, koszt prawie trzy i pół miliona. Myślę, że tutaj akurat prace przebiegają zgodnie z planem.
Faktycznie zaczęły się na początku września i planowany termin zakończenia marzec. Pozyskano przede wszystkim na wodociągi z Polskiego Ładu. Dostaliśmy dofinansowanie, wiadomo, po przetargu kwota trochę jest niższa, ale udało się tutaj pozyskać fundusze z Polskiego Ładu i wspólnymi siłami te, tą inwestycję będziemy, można powiedzieć, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, w marcu będziemy ją kończyć.
Świerklany stawiają na przyszłość i nowoczesną technologię, dlatego podjęta została współpraca z firmą Butterfly, która zajmuje się między innymi aplikacjami i programowaniem.
Jeśli chodzi o naszą firmę, to zajmuję się dostarczaniem rozwiązań technologicznych dla innych firm, czyli robimy aplikacje, oprogramowanie B dwa B. Specjalizujemy się w aplikacjach webowych oraz w aplikacjach mobilnych, dostarczaniu przede wszystkim dla branż energetycznych oraz dla branży kulturalnej i branż związanych z nauką. Używamy narzędzi sami do tego, aby w dużej mierze nasze oprogramowanie szybciej pisać zdecydowanie, także to bardzo pomaga. Natomiast my skupiamy się na tym, żeby te narzędzia, które mamy, były narzędziami właśnie, które w jakiś tam sposób wykorzystują sztuczną inteligencję i dają bardzo dużą dźwignię do tego. Dzięki temu, że ta sztuczna inteligencja jest wykorzystywana do niektórych rzeczy, tak jak na przykład do ewaluacji wymowy w tym speech trainerze, no to w tym momencie jesteśmy w stanie zdecydowanie dać większy zysk, większą wartość poprzez wykorzystanie tego typu rzeczy.
Współpraca z gminą bez wątpienia pozwala firmie rozwijać skrzydła.
Współpraca wygląda bardzo dobrze. Dzięki tutaj współpracy właśnie z Urzędem Gminy Świerklany byliśmy w jakiś tam sposób zaproszeni na różne eventy, byliśmy połączeni z różnymi organizacjami rządowymi, byliśmy w stanie zakwalifikować się na, dostać rządowe środki, zakwalifikować się na dwie bardzo fajne konferencje. Jedna to była A I B A w Katowicach, jedna z większych konferencji takich A I w Europie. Druga konferencja wczoraj i przedwczoraj InfoShare w Katowicach, także też jedna z takich bardziej znanych konferencji. No, myślę, że to wszystko dzięki tutaj uprzejmości i zapoznaniu nas z niektórymi osobami, które potem pomogły nam dalej złożyć dofinansowania, wnioski na dofinansowania i finalnie okazało się, że nasza firma została wybrana jako ta firma, którą postanowili się dotować.
W Gokirze w Świerklanach uhonorowani zostali uczniowie, którzy się wykazali i zdobyli stypendium. Nagrody przyznawane były zarówno za osiągnięcia sportowe, jak i naukowe.
Dzisiaj akurat jak co roku obchodzimy tutaj galę stypendialną. Jest tu wręczenie, na, można powiedzieć, dla naszej młodzieży, dzieci stypendium wójta, zarówno jeżeli chodzi o wyniki w nauce, jak i wyniki sportowe. Więc myślę, taka gala miła i przyjemna dla wszystkich. Cieszymy się z tego bardzo, że tyle dzieci i młodzieży jest uzdolnionych w naszej gminie, no i przede wszystkim promują naszą gminę na zewnątrz. Dzisiaj mamy akurat kolejnego gościa, jest to Dariusz Dudek, wieloletni piłkarz, trener. Myślę, że akurat ci, którzy interesują się piłką nożną w głównym wymiarze, no to znają tego gościa. Co roku mamy jak, jakichś gości tutaj na gali. Jest to przede wszystkim tak, że dla nas na plus, bo to dzieci faktycznie mogą coś do, dowiedzieć się od tych gości, jaką drogą w życiu iść, czym się kierować, więc myślę, że to taka inspiracja dla nich.
Zaproszony gość podkreślał, że zdobycie stypendium to wyjątkowe wyróżnienie, które powinno motywować młodzież do dalszych sukcesów.
Myślę, że takie stypendia na pewno są bardzo ważne, szczególnie dla młodzieży, bo mogą w jakiś sposób zostać wyróżnieni, docenieni. To już nawet nie chodzi o, o to, że tutaj mamy świadczenia finansowe, ale że mogą się spotkać, rywalizować. No i przede wszystkim w tych gminach, takich jak tutaj chociażby dzisiaj w Świerklanach, fajna jest społeczność, gdzie może trochę rywalizować, ale też być w gronie tej najlepszej młodzieży, nie tylko w nauce, ale i w sporcie.